Witam, witam. Co u mnie? Szykowanie do koszenia. Dzisiaj przejdziemy się tak ogólnie po ogrodzie, zobaczymy rabatki. Kolejny liliowiec. Trawa do koszenia. Dzisiaj z rana troszeczkę nam popadało. Widzę, gloriozja otworzyła drugiego kwiata. Fajnie się składa do góry. Tu pod spodem mamy niecierpki jednoroczne. Tamto miał być czerwony. Sama wybierałam. <laughs> Widzę frezja w pączkach. W końcu udało mi się frezję doprowadzić do kwitnienia. Tutaj galtonia nam się szykuje. Galtonia. A tu frezja. Bidna, taka wykłada się, ale dwa pączki ma. Będzie pachniało. Tamarillo nam się rozgałęzia u dołu, będziemy ukorzeniać. Oderwałam jedną małą gałązkę i widzę, siedzi tam w ziemi. Ciekawe, czy się ukorzeni. Chodź tutaj. Zobaczymy, trzeba podlać. Tutaj drewniana róża nam wychodzi. I nawet aż tutaj nam się zasiała. Tam gdzie widło Riviera pomału się pcha. Strasznie wolno. Ale dłużej będzie w gruncie, to może później nam zakwitnie.
Strasznie wysoka trawa. Jeszcze nie wiem, czy będę kosiła, bo nawet jeszcze widać kropelki deszczu. Tutaj dziurawiec szykuje się nam do kwitnienia. Zakwitła kolejna lilijka. Lilie w tym roku mam straszne, strasznie słabe. Niektóre to olbrzymy, a niektóre to takie, brońcie Panie Boże. Biały, no nie zupełnie biały. A tutaj dziurawiec nam się właśnie otworzył. To są samosiejki. Muszę je stąd pozabierać, ponieważ wysiały mi się w azaliach. Tu o jaka lilia wielka, zobaczcie. Trąba wielka do góry ciągnie. Tu mamy gigantę. Tylko nie tchaj, tylko tą kom. Tu też gigantea <laughs> manikata. Jednego liścia wyłamała. Zaczynają kwitnąć nam fuksje. Już zaczynają koma- komary gryźć. Rozkwitł mi się liliowiec nasion. Idziemy zobaczyć, czy coś, jakaś nowinka będzie, czy po prostu mam już taką sadzonkę. Tutaj również zaczynają kwitnąć hosty. Te również są z nasion. Bardzo łatwo uzyskuje się sadzonki z nasion. Również same wysiewają się w gruncie. Tu mamy jakąś siewkę. Podobny mam, ale mam inny. Też mam z różem, tylko będzie chyba ciut inny. Słońce nam bije. Też ładny.
Mało mówię, bo jestem wymęczona. <laughs> Ale tak ogólnie chciałam Was zabrać właśnie po rabatkach. Tutaj też jest samosiejka, orzech laskowy, włoski, przepraszam. Kolejny nam się ukazał. Mało jest słoneczka, także rozkwitają się bardzo powoli, pojedynczo. Tu nam budleja odbiła od zera, ponieważ też przymarzła w tym miejscu. Kwitną kolejne ostróżki. Nie, nie, nie dałam aparatu odwrotnie, po prostu się wyłożyły po deszczu. <laughs> Tu mamy złocień Crazy Daisy. Muszę pęcherznicę zabrać, ponieważ dużo cienia mi zrobiła, wysiała się. Crazy Daisy, czyli szalony. Każdy będzie kwiatek inny. Jeden pełny, drugi pusty. Kwitną również wiązówki, variegata. Widzę fruczak lata koło trojeści, ale chyba raczej go nie uchwycimy, ponieważ jest trochę dalej, a przyleciał mi koło ucha, dlatego widzicie tam fruczaka. Jakie to szybkie. Może poczekamy, może przyleci tutaj, to go dogram. Na razie ładnie wypija nektar, ma taką trąbkę, rurkę bardzo długą. Jak przybliżę, to nie będzie widać dobrze. Widać go z oddali tylko. To są nasze polskie koliberki. Przed domem bratki, mówię, wezmę już je wyrzucę. Zetnę i wsadzę do gruntu, a to powyrzucam. Już biorę się za praktycznie cięcie. Zobaczcie, ile ja mam tutaj fiołków. Fiołek na fiołku. Będziemy pikować. Tylko gdzie? Ładne, małe miniaturki. Ale już się wysiewają. Albo pozbieram nasionka, tylko no mi zawsze szkoda wyrzucić sadzonki.
To może jeszcze jakieś mieszańce powstały, bo tu są trzy kolory. Przepraszam, dwa. Chyba że były trzy, a tak, trzy. Trzeci jest tutaj. Ten raczej się tam nie wysieje, ponieważ wisi. Dobra, pomalutku kończymy spacerek. Mało słoneczka, mało się porozkwitało. A ja idę, może jeszcze skoszę. Widzę dziczka od róży. Trzeba ją usuwać przy samej ziemi. No to do miłego. Cześć Wam!